trzynastego kwietnia, dwudziesty czwarty rok. A właśnie wstaliśmy, zbieramy się do następnego etapu podróży, do wyjazdu. E, zaczęliśmy pakowanie. A dlaczego jestem w czapce? Jest siedem stopni. Ale to nie jest problem, ponieważ zaraz będzie dwadzieścia. O! Monika.
Świeżo po umyciu się.
Świeżutka i fresh.
Świeżutka. Fresh.
Fresh. Byliśmy tutaj dwa dni, w miejscowość Osorno, żeby zobaczyć, zwiedzić kawałek południowej części Chile. Ale to nie jest południowa część Chile, to jest raptem wstęp do południowej części Chile. Ja widzę parę, może wy nie widzicie, ale jest sześć stopni, siedem na plusie, tylko pięć. I jest git. La? Jest cicho, duży, kurwa. To my wariaty wstajemy w pół do dziewiątej i próbujemy wypić kawę. Normalni ludzie jeszcze śpią. Znaczy, mózg chyba mi dokleja resztę, coś czuję. Jak mózg. Czyli to ci powoli. Tak. Całkiem przypadkowo zjeżdżając z drogi, jadąc do jakiej miejscowości?
Yy, Koncepcją.
Concepcion. Zajechaliśmy do Nible. Nie. Niebla Valdivia.
Nie wiem, że to robi gliniane.
Zagadałaś do chłopa po co?
Co?
Do chłopa, po co do chłopa?
Robiłam zdjęcie psa.
A. <laughs> Myślałem, że chciałaś od niego coś.
Chłop powiedział mi, o, czekaj, idę kawę kupić.
Patrz. Gdzie?
Tu jest wódeczka.
La? Mm, cafe? Americano?
Eee,
Eee, con leche? Un?
¿Ya?
Un con leche?
Poquita leche.
Nie, a tu pequeño, nie leche.
e,
No.
e, have you got e, e, leche just like soja? E, yes?
Yes.
No soja, esta es shit. <laughs> For me. Znowu mury, powrót. Nie mam tyle czasu, żeby tak zwiedzać, ale będziemy zwiedzać. No dobra. Un castillo tallado en la roca, czyli coś na skale.
Ale profesjonalnie przygotowane.
Jeszcze w tej. Bardzo pięknie zrobione. Wygląda to tak.
Profesjonal.
Nie.
Nie. A tam na końcu to kajaki, nie?
Czego tutaj surfują? No kajakiem ktoś płynie.
Ale pogoda. Dobra. Ładujemy się na te schody i yy, zobaczymy, co jest na górze.
W wysokości jest ta konstrukcja, jak myślisz?
Tu?
No.
dziesięć metrów do max.
dziesięć metrów nad ziemią.
Maksima. No i jest tam kawałek murów doklejonych. Dobra, wszyscy się czekają w kolejce po lamę, żeby jej y, przesłać y, lamski sygnał.
Ja też czekam.
Gdzie ta lama?
Ja też czekam. Tu ją mam.
Mhm. No to dobrze.
Zaraz jej zrobię.
Uważaj, bo napluje. I... Patrzy na ciebie?
Tak.
Patrz na ciebie.
Mhm.
Okej. Masz.
Da mi buziaka.
Lamskiego. Kobietom dużo do szczęścia nie trzeba, wystarczy lama i duży, twardy.
Nie trzeba, wystarczy lama.
No i tu Armadas broni wejścia do portu. No i to co?
No, tu są te mapy Imperium Hiszpańskiego, tak?
Stare mapy. A Hiszpanie kochają się.
Tak. Lubię to, poka- lubię to pokazywać, ale mapy są przepiękne.
To jak Angole, idioci. Tylko że to nie jest Hiszpania.
No. La, El Imperio donde jamás se pone el sol.
El Sol. A, to jest imperium, na którym nie zachodzi słońce.
Tak, tak.
Ale to nie jest hiszpańskie. O, tak się chwali Angla... Anglosasi. Maszka.
Zrobię zdjęcie?
A, to zrobię przechwytem. Okej.
Buziakom dam.
Jakiś mały kar karaczek. Małe te. O, to jest. Taki. No i co? Yy, kulki armatnie.
No.
Mniejsze. A tutaj sobie taką. Jedna dawała na siedemset metrów. A, te nawet na tysiąc metrów były takie.
pięć minut w jedną czy w drugą stronę to już nas nie zbawi.
No.
A, to jest już Salida, zobacz.
Tu Salida?
Tak.
No to idziemy Salida, no.
No to górą tam jeszcze nie... O, widzisz, to jest Independence of Chile.
To czy to i... Co?
Independence of Chile.
Okej. Tutaj?
Tutaj jest napisane.
Podpisano?
Mhm.
Ale to e,
W lutym tysiąc osiemset dwudziestego.
Integration of Valdivia into the Republic. Czyli połączenie Valdivii do Republiki, o to chodzi?
Tak.
No dobra, żegnamy.
Nieble. A jeszcze musimy zobaczyć, gdzie w Valdivii, bo w Valdivii też. A tutaj chyba nie pójdziemy tędy.
No tak, to jest Sal-, Salida.
No było Salida.
Ale przypadkowo trafiliśmy na to miejsce.
Naprawdę w bajeczne miejsce.
Ktoś nam to polecił w pewnym, w pewnym miejscu, w pewnym innym miejscu.
No w, w tym, y, y, jak to się nazywało?
Tam gdzie wulkan, Osorno.
Pun-, Punta Rockstar opowiadał nam to, to, że się nauczył języka angielskiego tylko i wyłącznie czytając książki.
To. Tak, a ja czytam książki po polsku, dlatego uczę się tylko polskiego. A tam jest, dobrze. Dodaj, że przypadkowo trafiliśmy tutaj. No i co, to, to, to co napisane było, że to jest miejsce... Mm, Chile stało się niezależnym krajem, niezależnym, to chyba nie jestem tego pewny, co?
No to było tak napisane na tym tym.
Ale chyba trzeba to gdzieś potwierdzić jeszcze. Czekaj, kurwa.
No dobrze, to jest do sprawdzenia i, i historię miejscowości tej Niebla i kwestię właśnie tego, kiedy Chile uzyskało niepodległość.
Incorporated Independent, Independence, tak?
Tak.
Miss the sights, left friends behind. The high places, the cold unwinds. Looking back, the path so long. On the peak, I stand alone. High places, cold and stern. Loneliness, heartache, I yearn. I walk this far to see skies blue,
Mogę tu? Ty, no zrób to samo, co jak stałaś wcześniej.
only to find solitude.
Dzień dobry, piętnastego kwietnia.
Dzień dobry, piętnastego kwietnia. Dzisiaj spaliśmy znowu w Pichilemu, w naszym, yy, można powiedzieć, już zaprzyjaźnionym apart hotelu, Pichilemu Apart Hotel, i wyjeżdżamy do Santiago.
Piczlimy.
Lecimy do Santiago.
Tak, pogoda jest przepiękna, a może uda mi się dzisiaj popływać w oceanie.
Bo, no.
Po, po drodze zajedziemy do miejscowości Villa Verde. Tak?
To już ty decydujesz?
Tak, ja decyduję. E, dlatego jesteśmy tu, że zostawiłam tutaj swoją kurtkę, jak poprzednio byliśmy i trzeba było zajechać.
O. Przynajmniej jedną rzecz dobrze byłoby odzyskać.
Tak, ale to bardzo dobre rozwiązanie, bo dzisiaj przespaliśmy się w zajebistych warunkach z pięknym, z pięknym widokiem.
Nie, no to w końcu dobre warunki. Będąc na południu, planowaliśmy zwiedzić Bariloche.
Mhm. Tak.
E, uznaliśmy, że tam nam tych trzech dni szkoda.
Nie szkoda, tylko zabrakło nam tych trzech dni tak naprawdę.
No, więc nie zwiedziliśmy, można powiedzieć, może nie stolicy zimnego południa, ale no takiego przedbramia do tego, do Patagonii, tak?
A
No ty zaczęłaś zastanawiać się nad tym, że kurde, może ta, że Atakamę by trzeba zobaczyć.
może pustynia Atacama.
No, ale tam jest pół kilometrów, tam jest tysiąc siedemset kilometrów z Santiago.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Tak.
No i Paluch po mamie powiedział tak, ty, a może kurwa polecimy tam w pizdu. I tak mieliśmy lecieć na południe.
Dokładnie.
No i co się okazało?
Że lecimy.
Dzisiaj rano,
Że lecimy.
że my, wariaty, postanowiliśmy rzutem na taśmę
Polecieć jeszcze na Atakamę na dwa dni.
dołożyć jeden kierunek.
Dokładnie tak.
A
Znaleźliśmy tanie bilety w yy, środę i lecimy w jedną stronę.
znaczy jedna, w jedną stronę taniocha.
Tak.
trzysta sześćdziesiąt w jedną stronę i tam będziemy mieć tak naprawdę dzień, noc i, i dzień.
Dzień, noc i dzień. Dokładnie tak.
Także może nie będziemy spać nawet.
Dokładnie.
Zbieramy manatki. Nic nie zostawione, bo zostawiamy wszędzie coś.
Weź jeszcze raz.
Wszędzie coś zostawiamy, wszędzie. I ja już mam tego. Podziurki w czym?
W nosie.
Ja wiem, idę na górę. Yy. Co to? To z góry, to nasze autko. To nasz apart hotelik. Jeszcze wejdę na górę, pokażę, co tam się dzieje. Jest widok, jest, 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 jest i... I to jest panorama na Pichilemu. Idziemy się pożegnać.
Sí. Mi, mar- mi marido se quiere despedir de ustedes. Momento.
Momentos. O.
¡Ay, gusto de
O, no, no, to nasza
Daj, ja nagram.
conocerlo!
babcia chilijska. <laughs>
<laughs> Smile!
Babcia, e, babcia, babcia to znaczy co? Babcia?
Rosita, voy a sacar el...
Rosita.
Czekaj, ja chcę zdjęcie zrobić.
A, dobrze. Zaraz powiem.
Zdjęcie musimy zrobić.
Czekaj, czekaj, zrobię.
Está aprendiendo inglés.
E, to YouTube channel it will be maybe.
Nie maybe.
Hello.
Nie, będzie na pewno.
O, czeka. O, no jest taki.
Wait, wait, wait.
No.
And one hour, two
It's
A selfie stick?
hours.
it's a film movie.
Ah, film movie.
Film movie. Ah, perfect.
Say something, say something.
Ah, <laughs>
Uh, in Spanish maybe.
Ah, ah.
Spanish baby, bienvenidos y disfrutar el viaje de Pichilemu. Para nosotros es un placer tenerlos aquí.
No i super.
¿Enti- ¿Entiende?
No.
No.
<laughs> Ale Pichilemu zrozumiałem.
<laughs>
Generalnie my też jesteśmy zadowoleni, że tu przyjechaliśmy drugi raz.
It's a beautiful place.
Place is beautiful.
View, weather and view is beautiful too.
Weather, sol. In, in Osorno no sol. Znaczy nie, sol,
<laughs> No.
No, no sé.
sol, but, but.
Cold.
It's very slow.
Sí, es very
Witamy Państwa w Santiago
Santiago de Chile.
de Chile, stolicy kraju Chile. To jest nasz ostatni, przedostatni przystanek przed zmianą kraju.
Chile.
I rozkminiamy e, świat chilijski.
Niuanse życia chilijskiego.
Niuanse życia chilijskiego. Jeśli chodzi o koszty e, tutaj dla nas, wydaje się, że to jest, nie jest tanio.
Porównywalnie z Polską.
Tak, nie jest to tanio. Jedzenie nas kosztowało po polsku, na knajpach, tak? I nie były to jakieś...
No, no wydaliśmy więcej trochę na jedzenie z racji tego, że jadaliśmy w knajpach, bo nie mieliśmy możliwości gotowania.
Yy...
Może możliwości w trzech miejscach były, natomiast kompletnie nie było czasu, bo zjeżdżaliśmy w te miejsca o dwudziestej pierwszej, e, zmęczeni, w związku z tym nie myśleliśmy o gotowaniu, tylko raczej o tym, żeby się umyć i pójść spać.
Mhm. My czasu nie mamy na jedzenie. I ewentualnie coś w internecie.
I zaplanować trasę na y, dzień y, kolejny i jeszcze w internecie poszperać, jeśli chodzi o kwestie prywa- y, służbowe i prywatne.
Następny dzień. Dokładnie. Dziś jest taki, można powiedzieć, pierwszy taki luźny dzień, gdzie sobie po prostu tylko spacerujemy i próbujemy ogarnąć stolicę.
Tylko i aż, bo mamy marszrutkę do zrobienia dziesięciokilometrową.
Uuu, no to pani wymyśliła.
Tak.
W sumie w żadnym kraju, ale Chile bardziej nam się zjeździło, aczkolwiek był też dobrze zjeżdżony Yucatan, ale powiedzmy Chile jest tak bardziej zjeżdżonym krajem, bo jednak byliśmy wszędzie. Jest bardzo jednorodny etnicznie. Tu brakuje nam tego, co jest w Europie, czyli multiculturals.
Tak. No z tego, co poznaliśmy, to bardzo uśmiechnięci, nieskażeni tempem życia. U nich się wszystko raczej idzie wolno. Nawet tutaj teraz przed nami idą jacyś ludzie, oni idą wolno. Nie śpieszą się tak jak w Europie, że wszyscy pędzą. Pędzą tak, że po prostu aż im e, cholewki smalą.
Tu
Tu wszystko jest, oprócz tego, że chyba żyją wolniej, też są bardzo przyjaźni.
nie ma wyścigu szczurów.
Przynajmniej my y, mamy takie wrażenie.
I co? Ludzie pozytywni. E, kierowcy, kurde, jeżdżą lepiej niż uważam, niż Polacy. A pani jak uważa?
Tak, bardzo, są bardzo ostrożni. E, jedyne, co jest odmienne, jeśli chodzi o Polskę, to to, że nie puszczają e, pieszych na przejściu.
Ale u nas nie puszczali, dopóki nie zrobili z tego mandatów.
Nie, ale też puszczali bardziej niż puszczają tutaj.
Nigdy nie puszcza.
Nie, nie, nie.
Ja nie puszczałem nigdy, ty.
No ja puszczałam.
Eee, nie robią, wpuszczają cię. Na przykład wczorajsza wjazd do stolicy. No, było grubo.
Grubo było, to prawda. Jesteśmy w zabytkowej części Santiago de Chile. Ulica się nazywa Francuska i to podobno jest jedna z piękniejszych uliczek w Chile. Santiago de Chile.
W, w Santiago.
Santiago de Chile. W związku z tym
No i co? I widzimy tutaj architekturę kolonialną, klasycznie.
tam
O Jezu. No opowiadaj.
widzimy turystów, którzy chodzą z przewodnikiem, to znaczy, że dobrze trafiliśmy.
Tutaj?
Mogli, pamiętaj, iść na ten, na plac.
Czy to jest ciekawe? Może nie jest. O. Może.
We can go here.
Ehm, Okej. Wejściówka for free. I o to chodziło, czy nie będziemy przepłacać, kurwa. W zasadzie to jest nasza ostatnia atrakcja z dzisiaj.
Nie, idziemy jeszcze na San yy, Cristobal.
<laughs> Według mnie to będzie ostatnia, bo tam jest już ciemno jak w dupsku.
Nie, idziemy. Idziemy, idziemy. Będziemy zmierzać w tamtym kierunku i tak to jest w pobliżu naszego, naszej mety.
Nie, to jest daleko.
Nie! Stąd to jest rzut beretem.
Ładny ogród.
Pięknie tutaj jest.
Ja tu zaraz się zeszczę w te krzaki. Nie ma żadnych baniów. Udało się?
Zaprałam plamę yy, kawową. Gracias.
Go here.
Musisz wyrzucić? Czemu zabrałaś...
Co?
Czemu zabrałaś szmatę?
No, dał mi do wytarcia rączek.
On dał ci ją?
Tak.
It's a nice view. Piękny widoczek.
Piękny widok, no.
Obiecywany był, że będzie piękny. To jest...
Ja nakręcę na Insta, Insta.
Zrób tego.
Ala.
Agawa z podpisami. Yy, powiedzmy, że długo nie, je, nie jeżdżę po świecie i tak daleko jak tu, ale jeszcze agawy z podpisami nie widziałem. A to jest ta góra, którą chciałeś wejść dzisiaj. <laughs> Tak.
No to idziemy.
No jak? Już jest...
Tam, tam się da wjechać, wiesz?
Czym?
Kolejką. Wjedziemy.
Nie mam na to...
Wjedziemy, wjedziemy.
Nie mam to czasu i pieniędzy.
Mamy czas, to jest rzut beretem stąd.
Nie jest rzutem B, nie.
piętnaście minut idziemy tam, na tą górę.
Tak?
I wjeżdżamy.
No. No i co? Yy...
Nagrywamy, tak?
Tak.
Jesteśmy na samym szczycie góry San Lucia.
Tutaj musimy odpuścić, bo ktoś tutaj, każdy chce zrobić zdjęcie. Każdy chce zrobić zdjęcie, każdy chce mieć pamiątkę z...
San Lucia.
Każdy chce mieć pamiątkę z San Lucia. O.
I my też sobie pstrykniemy teraz.
A my nie mamy?
Nie, nie mamy stąd. Ze szczytu?
Przecież jedno mamy.
Nie, ze szczytu nie mamy. Rób. Pstryknienia teraz.